Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Misfi. Dzisiaj mam dla was kolejną gierkę z serii Halloween, w której razem z Kimi, Paulą oraz Kirą będziemy udawać halloweenowe posągi i tym samym sprawdzimy, czy gracze będą w stanie odróżnić nas od reszty dekoracji. Oprócz tego mam dla was mały konkursik, jeśli pod tym odcinkiem zostawicie pięćdziesiąt łapeczek, na piątkowym live na Twitchu wylosuję emotkę dla jednego z was. Także zachęcam do łapkowania, a teraz sprawdźmy, czy nasz kamuflaż zdał egzamin. Ej, psst, a jeżeli jeszcze nie masz suba, to nie zapomnij go zostawić. Dzięki!
No, będzie ostro, uwaga, to jest chwila prawdy.
Nie wiem, czy dobrze widziałam, ale tam jest chyba Dynamo.
Jezu, ja go słyszę.
Jaki cham w ogóle!
Jak? Nie.
Serio.
Nice.
O Jezu, on, on się przyłącza.
Ej, oni z nami stają w ogóle.
No.
Ze mną też stoi jeden. <laughs>
No i dalej Miauśniak siedzi ze mną.
O nie, duch. Jak ty, a tam jest jakiś duch patrzy w oknie, co jest?
O.
Ano.
On ma takie ładne
Nie, on mnie atakuje? Nie.
Nie.
Ej, nasza drużynka jeszcze żyje, bo ich widziałem.
Ten duch jest na górze, może to oni.
Nie, Miauśniak to co chwilę do mnie przychodzi, nie? On, on sprawdza, czy ja żyję.
O, o, więcej duchów.
Ja idę tylko sprawdzić, czy przypadkiem nie, ten Miauśniak nie zginął, nie?
Kimi co Paula.
Jak u ciebie siądzie ktoś, to...
A, typy.
Kimi, sprzedałaś się!
Nie, nie, nie.
Nie, Kimi!
Aha, jak stała w ogóle. <laughs> Tak, teraz to może wszyscy.
Paula, ty kucała.
Ej.
Ty, on cię nie widzi, pobiegł sobie. Co jest?
<laughs> Duchy mamy obok siebie. Oni wabią ich do nas.
Strzelają.
O nie.
Zabili naszego ziomeczka. Rafin Plays jeden dwa trzy.
Nie.
Contact.
O Boże, ten duch mnie prawie sprzedał.
Enemy patrol dead ahead.
Strzelali metr obok ducha, a nie do mnie w ogóle.
Patience. Don't do anything stupid.
On był co milimetr, on mnie dotykał, strzelali do ducha, a mnie olali.
This'll get messy.
Do mnie tak,
Ale oni mnie też nie widzą, nie? Ja centralnie chodzę przed nimi.
mnie tak samo trafili raz. Prawie trafili. Duch mnie zasłonił.
Ale Paula, ty żeś kucała.
<laughs> Co ty gadasz?
No, kucnęłam, bo do tego ducha.
Nie wiesz, ale widzieliście, jak ten duch był, dotykał mnie, oni do niego strzelali po, na moje lewo i nie trafili we mnie. Ci jak
No.
Ja tańczę z duchem.
tańczą razem. Ty jak wy macie timing idealny u mnie. <laughs>
To jest emotka wspólna.
To jest, no bo to, bo to jest wspólna emotka, no.
A, dobra, to, to wiele wyjaśnia.
Ej, chłopaki, no chcę nam coś pokazać. O, Kira, co jest, jak ty leciałeś?
O kurde. Mało H P.
Biegną!
Auto nie jedzie.
Jadą!
Nie da.
To miałśniak!
Ej, biegnie tam.
Ale to ten zły!
O nie!
<laughs>
Nie, kręci.
Co on zrobił? Wysiadł przy mnie i gdzieś poszedł.
Ale to duch jest.
Nie! dziesięć metrów przede mną biegnie typek. Dwóch.
A ten, no to tak.
No proszę, przebiegnij obok. Przebieg chyba.
Jest obok ciebie. On jest obok ciebie. Kimi widzi.
Obserwuję.
Na, nad, nad tobą też jest jeden.
No wiem, centralnie nade mną. Co jest?
Ej, bo jeden jest obok mnie, jest inna Skulltrooperka.
Ej, on, on nas nie widzi.
Nie, nie, zabiła mnie.
Mistrz nas w ogóle nie widzi.
Proszę, powiedz, że przebieg obok.
Koleżanka ten.
Przebieg.
Przebieg Kirą stał mi nad głową i pobiegł dalej.
Ogólnie to są straszne bobasy.
Jezus.
Nie.
Nie widzę nas.
Boję się. To jest straszne uczucie.
Ja nie mam pistoletu, bym strzeliła.
No nie mów, że pobiegli dalej. Pobiegli dalej?
Lata se. Przy tobie jest.
Nie, są cały czas.
Kurde, nie mam pistoletu żadnego.
Pobiegł i koło mnie przebiegł.
Mm, spocona różdżka. Ty, widział się.
Nie. Patrzył się na mnie? Jezus, oni są dziesięć metrów koło mnie. No G G, G G. Tylko nie, jak proszę, odejdźcie stąd, nie zabijajcie mnie. Proszę. Właściwie mi zrobiliście content życia. Poszli?
No.
<laughs>
No nie wierzę, że poszli.
Tak, strzela. I trafić nie może, trochę aim przeszkadza.
Ty, on strzela do ciebie, a ja tu stoję w ogóle. Przede mną na stacji duch i chłop ucieka przed duchami tam.
I don't think you have any idea how fast I really am.
Dodaj taki dźwięk
Otwieram też to.
No.
uciekającego.
Uaaaa!
Houston, we have a problem.
O nie, nie trafił. Tutaj ze snajperki do ducha strzela.
O, walka kilofami, fajnie. Mortal Kombat.
Widzisz to?
<laughs> No.
Co jest? O nie! Idzie do mnie.
O, o.
Jaki pijany, to nie jest bot?
Dobra, dawaj typy na kilofy.
Let's fight! Come on!
<laughs> On się goni, o nie.
To bot, nie?
Walka z tobą.
Spadanie. O biegnie coś.
Ej, za wami jest duch jakiś.
No, słyszę właśnie.
Nie, ekipa jest przy was.
Nie, to
Przebiega. Przebiegł. Idzie do ciebie.
Dobrze, panie idealny. Idealnie to zrobił. I drugi.
<laughs>
Ty, on mnie tu lutuje.
Boże. No jest obok ciebie, widzę jeszcze jeden. Już dwóch przebiegło.
Ej, spojrzał się i poszedł dalej. Trzech.
A ci o...
Przebiegli?
Chyba będzie strzelał.
Ej, Kira, strzel teraz jeden strzał, dwa.
Za wami duch był. No. <laughs> Jak strzelił.
<laughs>
Mogłeś mu wywalić w plecy w ogóle. <laughs>
Nie duch. Jaki cham.
O jest. <laughs> Kira co wybił. <laughs> I przez cały domek przeleciał.
O nie, jest to rozwalone.
Idę do ciebie tam. Albo tu stanę. Ej, to jest fajne, naprawdę fajnie to wygląda. Idę tu stanę, ale w kozak.
No.
<laughs>
Ja, że pozycje są tragiczne.
<laughs>
<laughs>
No nie, nie.
Ej, on mnie nie widzi.
Kiran przeszuka! <laughs> Nie wierzę, co on robi!
<laughs> Ej,
Czekaj.
On, on wciąż nie wie, a teraz...
Jaki chłop! Dobrze! Dobrze, zabij go!
Na koniec specjalne podziękowanie dla Kimi, Pauli oraz Kiry. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Dziękuję Wam pięknie i do zobaczenia.